Witam Was, kochani rodacy. Cześć. Ależ się cieszę, że jestem tutaj. Bardzo się cieszę. Jeszcze raz. Cześć, kochani rodacy. Słuchajcie, w jednym z ostatnich postów zapowiadałem na Facebooku i na blogu, że wprowadzę więcej poczucia humoru, bo taka jest moja natura. Ja jestem osobą pełną poczucia humoru i mi się gęba cieszy większość czasu. Żebyście widzieli mnie w domu, jak ja się zachowuję, nasuwa się ten utwór Krystyny Prońko, Jesteś lekiem na całe zło, gdzie ona śpiewa, że jak jest smutno, to robisz małpę i mam w domu cyrk. No to właśnie, to jestem ja cały na co dzień. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że ten temat, którym ja się zajmuję, ja czuję tą, tą misję, ona jest według mnie i dla mnie jest taka ważna, że ja przed tą kamerą się napinam strasznie. I mi to Paweł powiedział, on jakby mi to nazwał. Ja zauważyłem wcześniej u siebie ten patos, ale on mi to tak fajnie nazwał i, i powiedział, że ta presja jest prawie że wyczuwalna. Pozdrawiam Pawła, dziękuję za konstruktywną krytykę, bo ona jest potrzebna. Właśnie niejako o tym będzie traktowało to nagranie, ale kochani, dlatego wiecie, no ja jestem pełny poczucia humoru. Sprawy, o których mówię, są nieraz bardzo poważne, <laughs> dlatego trudno jest tam umieszczać poczucie humoru. Trudno jest nie być cynicznym czy ironicznym, dlatego staram się robić albo tak, albo tak. Natomiast moją naturą jest humor, optymizm, także postaram się tego więcej wnosić. I najbliższe odcinki, które zaplanowałem, są, zawierają poczucie humoru, bo siłą rzeczy będę mówił o takich rzeczach jak brzydkie słowa, będzie zabawnie tam, będę mówił o przywarach pewnych naszych, ale także o tym, jak widzą nas inne nacje, także będzie ciekawie, będzie konstruktywnie, ale będzie też śmiesznie. Natomiast teraz mi się dziś wysunął taki odcinek, który spontanicznie od razu z marszu nagrywam, napisałem tekst. Wróciłem dzisiaj, słuchajcie, zawoziłem synka do przedszkola rano i zwykle jeździliśmy do przedszkola autobusem. No, tam z różnych względów, ale lubię pojeździć też autobusem sobie dla odmiany. Czasem jeżdżę samochodem. Dzisiaj wybraliśmy się samochodem. Deszcz w Warszawie sparaliżował ruch drogowy, bo jak deszcz pada, to w Warszawie się robią korki. No i stałem w korkach w drodze do przedszkola chyba z godzinę. No i moi kochani, ja sobie zawsze zadaję pytanie, dlaczego ja stoję w tym korku? Co chcesz mi powiedzieć? Patrzę się do góry, mam na myśli oczywiście moje wyższe ja, które niekoniecznie jest w górze, jest we mnie, ale to takie symboliczne. Także zastanawiam się, po co ja stoję w tym korku. Ten czas na pewno jest mi po coś dany, więc po co ja stoję? No i pojawia się w moim strumieniu myśli, w biegu moich myśli, rzeka, pojawia się mała srebrna rybka intuicji, którą łapię, pyk, i mam włącz radio.
No to włączam radio. No i zaraz Wam powiem o tym, co w radiu usłyszałem, ale gwoli ścisłości chcę Wam powiedzieć właśnie, że ja nie, nie włączam nigdy radia. Prawie nigdy. Ja, jak wiecie, co nie jest tajemnicą żadną, ja i pewnie Wy tak samo nie oglądam telewizji. Nie włączam telewizji, nawet nie mam żadnego tam pakietu wykupionego. Jestem świadomy, że bo mam w mieszkaniu, w którym teraz mieszkam, stoi, jest telewizor, wisi na ścianie, niech sobie wisi, używam go nieraz jako ekranu po prostu. Nie włączam telewizji. Nie noszę smartfona x lat. Telewizji nie noszę, nie <laughs> włączam x lat. Radia nie słucham. Jestem poza tymi mediami. Idę do lasu, idę na spacer, nie noszę żadnych elektronicznych urządzeń, nie noszę telefonu, nie noszę smartfona, nie noszę M P trzy czy czego tam, jeżeli coś takiego się w ogóle nosi. Jak szanuję sobie możliwość pobycia sam ze swoimi myślami, niczym ich nie zakłócam, kocham muzykę, mam w domu stary gramofon, mam w domu dużo płyt winylowych, które kupowałem po antykwariatach, nieraz intencjonalnie włączam sobie muzykę, żeby sobie posłuchać muzyki, bo kocham muzykę. Nieraz ćwiczę sobie, to sobie włączę muzykę z YouTube'a, żeby się trochę ożywić. Natomiast gdzieś wychodzę z domu, nie używam elektronicznych urządzeń. Słuchajcie, my mamy swoje pole, te urządzenia generują swoje pole. Co ja dużo będę mówił? No człowiek się ze smartfonem nie urodził. To pole interferuje, wchodzi w reakcję z naszym polem. Ja dbam o to, żeby tu mieć jak najczyściej. Także słuchajcie, telewizja wiadomo, że jaka tam jest. Smartfony, jak człowiek ma niedostatecznie rozwiniętego ducha, to wiadomo, co to człowiekowi może zrobić. Duże kuku. Natomiast z radiem jakoś nie miałem styczności. Bo jak jeżdżę samochodem, to też ja myślę, słuchajcie, ja używam zawsze, kiedy mogę, a w samochodzie jest dobrze, bo wchodzisz we flow, jak masz kilkadziesiąt czy tam kilkanaście lat prawo jazdy, wchodzisz w stan przepływu, dobre jest to zagraniczne słowo flow. Jeżeli chodzi o flow w słowach, ja ukułem nowe słowo, neologizm, a może to jest stare słowo, dobrosłów. Dobrosłów, czyli płynę, ale słuchajcie, tak samo wchodzę w stan przepływu, jak prowadzę auto i jadę sobie autem, to już jest dwadzieścia czy ileś tam lat prawo jazdy, czy więcej, nawet nie wiem ile ja mam, więc pewne rzeczy są w automacie i wtedy masz wolny umysł i to jest dla mnie jak medytacja, ja wtedy mogę sobie pracować nad różnymi koncepcjami, mogę medytować w ruchu. Często sobie wtedy układam w głowie kolejny odcinek, analizuję jakieś wyrazy, tam się w głowie dzieją różne rzeczy, burza się dzieje. Także nie włączam radia, bo radio będzie mi przeszkadzać. Ale dzisiaj ta intuicja, ta rybka powiedziała mi, włącz radio. No i słuchajcie, włączyłem to radio i mnie to strasznie przytłoczyło i o tym dzisiaj chciałem powiedzieć. Ten cytat, który zamieściłem we wstępie, związany z tą dżumą, Albert Camus napisał w dżumie: każdy nosi w sobie dżumę, nikt bowiem nie jest od niej wolny i trzeba czuwać nad sobą nieustannie, żeby w chwili roztargnienia nie tchnąć dżumy w twarz drugiego człowieka. Kochani, jadę sobie rano do tego przedszkola, Pikola ja to nazywam. Jak Piccolo <laughs> i przedszkole. Słuchajcie, kochani, jadę sobie do tego przedszkola. Ze mną w korku jedzie Setki Polaków. A w całej Polsce do pracy jadą, jadą setki tysięcy czy miliony Polaków jadą i wielu z nich słucha radia. Mówimy tu o głównych roz, rozgłośniach, nie chcę uogólniać, nie znam wszystkich stacji radiowych. Dzisiaj sobie skakałem po falach, przełączałem, trafiałem na te większe rozgłośnie, słuchałem sobie. Słuchajcie, kochani, jak dla mnie, jaka dżuma się z tego wylewa. A ludzie jadą do pracy, to jest ranek i oni często, niektórzy być może zaczynają dzień od telewizora, ale niektórzy na przykład w samochodzie włączają sobie radio i sobie słuchają. Louis de Funès powiedział, żeby nie skłamać, jak on to powiedział, ze śmiechem, że śmiech jest dla duszy tym, czym tlen dla płuc, jakoś tak. Śmiech jest dla duszy tym samym, czym tlen dla płuc. Dokładnie. I śmiech jest bezcenny, jest nam potrzebny, ale taki zdrowy śmiech z głębi, perlisty, takim jakim się śmieją dzieci. Natomiast w radiu, jak włączyłem, tam jest wszechobecna, słuchajcie, szydera. Szydera, cynizm i ironia. Przeplatane praktycznie tylko i wyłącznie reklamami. Tam, gdzie ja akurat trafiałem, przełączałem sobie stację za stacją, wiadomości za wiadomościami, jakieś tam rozmowy redaktorów, szydera, ironia i cynizm. I od razu przyszedł mi do głowy, przypomniał mi się cytat ze źródła Ayn Rand. Ja już tą książkę polecałem, to jest genialna książka, zresztą inne książki tej pani są też. Ayn Rand, Atlas, Atlas Zbuntowany. Druga książka po Biblii, najczęściej czytana w Stanach. Oczywiście to o niczym nie świadczy, ale warto znać. Ayn Rand, urodzona w Petersburgu. Słuchajcie, źródło. Polecałem już tą książkę, dawałem z niej cytaty, mówiłem już o niej. W źródle ta pani, źródło było napisane ponad sto lat temu. Ona wieszczyła, ona była wizjonerką, ona mówiła o planach inżynierii społecznej. Jak będzie się kształtowało społeczeństwo po wojnie, wiecie, wojny światowe, walec. Jedziemy walcem, równamy wszystko z ziemią. A potem sadzimy tu i siejemy już tak, jak my chcemy, wedle nowej myśli. I ta myśl miała jakieś formy. Ayn Rand, między innymi, między innymi Ayn Rand, bo przecież nie tylko ona, w źródle właśnie o tym pisała. I posłuchajcie, słuchając tego radia dziś, tej szydery, przypomniał mi się cytat z Ayn Rand. Przeczytam wam, posłuchajcie. Jedna z technik kontroli nad społeczeństwem, jedna z wielu opisanych. Zabijaj śmiechem. Śmiech jest wyrazem ludzkiej radości. Naucz się stosować go jako niszczącą broń. Zmień go w szyderstwo. To proste. Każ im się śmiać ze wszystkiego. Powiedz im, że poczucie humoru jest bezgraniczną cnotą. Nie pozwól, by w duszy ludzkiej pozostało cokolwiek świętego, a dusza przestanie być święta. Zabij cześć i zabiłeś bohatera w człowieku. Czci nie oddaje się chichocząc. Będzie bezgranicznie posłuszny. Cokolwiek wchodzi w grę, nic nie jest zbyt poważne.
No i słuchajcie, słuchając tych cynicznych rozmów radiowych redaktorów, tych cynicznych rozmów, które, słuchajcie, płyną do setek tysięcy, do milionów Polaków, którzy właśnie zaczynają dzień i zarażają ich tym cynizmem, tą ironią, bo ci ludzie poniosą to dalej. Chodzi o to, że ta dżuma tchnięta nam już rano z radia czy z telewizji, ona potem na cały nasz dzień wpływa. Bo taki człowiek zaparkuje auto, wsiądzie, wysiądzie, pójdzie do pracy, zrobi sobie kawę i powie: no a słyszałeś, co tam zrobili znowu w tym ministerstwie? Ha, ha, ale barany, ha, ha. Rozumiecie? I to się niesie. I my mamy tą cechę, którą, którą wydobywano z nas przez wieki pracy nad nami, kultywowano w nas tą cechę. My to mamy, tą skłonność do tego malkontentstwa, do tego narzekania i to nam ta dżuma z rana w nas wchodzi, a my ją potem dalej niesiemy i ona jest obecna w rozmowach Polaków. Ja dlatego sobie lubię pojeździć komunikacją albo pochodzić po bazarach, po różnych, żeby sobie posłuchać, o czym mówi ulica. Bo ja, no jakby, słuchajcie, co się mówi na ulicy, to jest prawdziwe. Słyszeć, co ludzie myślą. Ludzie, ludzie. Mnie to interesuje. Ja słucham i ja słyszę, jak ta dżuma się rozprzestrzenia w tych rozmowach i ona się zaczyna między innymi właśnie od tego radia, bo to jest przenoszone później dalej. Ludzie coś zasłyszą i w tym samym tonie to później dalej przekazują w takim kpiąco lekceważącym. Wiecie, to jest na zasadzie, że to my, redaktorzy w radiu, to my jesteśmy tacy fajni, bo my wyśmiewamy tych głupich polityków naszych. Zobacz, co on znowu zrobił, ha, ha, jaką koszulę założył, ha, ha, potknął się, ho, ho, i tak dalej, i tak dalej. I teraz oczywiście nie ma świętych, nie ma samych białych rycerzy w naszej <laughs> polityce. Wielu jest ludzi, którzy zasługują na krytykę, ale to taka bezkonstruktywna krytyka, czy też krytyka bez proponowania rozwiązania, to jest tylko zwykłe dziamgotanie i pierdolenie. Najzwyklejsze w świecie pierdolenie. Powiem Wam, że będzie o tym słowie w jednym z najbliższych odcinków, tak od, od razu Wam mówię, że to nie jest brzydkie słowo, to nie jest przekleństwo, w naszym języku takich słów nie ma. Objaśnię to później. W każdym razie to, co słucham w tym radiu, w większości, bo przecież nie wszędzie, ale w większości w tych głównych stacjach, w tych serwisach, to jest zwykłe dziamgotanie i ludzie niosą to dalej. Jeżeli ma być krytyka, to ona powinna być konstruktywna, no rzecz jasna, proponujemy jakieś rozwiązania. Słuchajcie, no w tym radiu dzisiaj skaczę sobie i sobie słucham, jest wiadomo temat wojny. No więc z Putina sobie dworują sobie, szaleniec, wariat to jest, haha, ma nuklear, nuklearny arsenał, haha, ma głowicę, rozumiecie, może odpalić, haha, jakie to sobie zabawne. Trump, o Trumpa, przypominają Trumpa, bo Trump mówi, że jeżeli on byłby prezydentem, to by nie miało miejsca. Haha, debil, przecież Trump, haha. I słuchajcie, i tego typu, w tego typu tonie dalej.
Żeby się to nie zamieniło w szyderę, to nie będę dawał zbyt wielu przykładów. Słuchajcie, ja konstruktywne rozwiązania chcę zaproponować, żeby nie było, że ja szydzę teraz. Posłuchajcie, z tłustego czwartku, który podobno jest jutro, jak się dowiedziałem, pożyteczna rola radia. Z tłustego czwartku dworują sobie, grubasy będą jadły pączki. Na szczęście pączki podrożały, więc będzie Polaczków stać tylko na jednego pączka. I tak dalej, i tak dalej. Ceny paliw. Zapowiadali obniżkę, a tymczasem redaktor pojechał na stację i zdrożała o sześć groszy. Ha, ha. Dworujemy dalej. Ze stanu portfela przeciętnego Polaka, z decyzji polityków. Wypisałem parę rzeczy, przeskakiwałem te stacje. Dżuma za dżumą, za dżumą, za dżumą, za dżumą. Ale to dżuma serwowana w takim tonie, że my jesteśmy ci fajni. Bo my to widzimy, jak to, to głupi tam są ludzie. My jesteśmy ci fajni. I wrzucamy wam ten ton i zacznijcie sobie tak dzień, ponieście to dalej. Wiecie, że zajmuję się oddżumianiem naszego języka, bo popatrzcie, o co mi chodzi. Odnośnie tak zwanej nowej biologii. Nowa biologia to jest powracająca wiedza naszych przodków. Tak samo jak z językiem. Ktoś to może nazwać nową wiedzą, ale to jest prastara wiedza. Ta nowa biologia, epigenetyka, na przykład biologia przekonań Bruce'a Liptona mówi, czynniki tak zwane środowiskowe mają wpływ, wpływ na nasze geny. My zawiadujemy genami. Ja mówiłem o tym przy okazji odcinka o charakterze. On był chyba w jednym ze światłowodów, z wykładów. Że pod charakterem, pod genami jest to jądro nasze jeszcze, dusza. I to zawiaduje dopiero genami. I czynniki tak zwane środowiskowe to między innymi nasze myśli i słowa. I my poprzez nasze myśli i słowa możemy zakwaszać swój organizm, dosłownie zakwaszać go, co czyni go podatnym na różne choroby i dolegliwości. My się sami zakwaszamy naszymi właśnie tego typu słowami. Narzekamy, wiecie, komentujemy w takim tonie destrukcyjnym, niesiemy dalej ten cynizm i tą ironię i narzekamy. Podczas gdy nasza pula codziennych słów, to jak my się codziennie wyrażamy i to jakich słów używamy, kształtuje naszą rzeczywistość. To dosłownie kształtuje nasze ciała, to ma wpływ na nasze geny. Ja tego uczę, ja tego to przekazuję. To było już w tym odcinku jak słowa zaklęcia, jak, jaki mamy wpływ na rzeczywistość poprzez nasze słowa. Słuchajcie, pula naszych codziennych słów ma wpływ nawet na nasze geny. Możemy ze swojego słownika wyrzucać niepotrzebne, zbędne, negatywne słowa, albo te, które zwykle używamy jako negatywnych, bo w naszym języku praktycznie nie ma takich. Tylko energia, która im towarzyszy, może być negatywna. Będziemy o tym mówić w przyszłości. Możemy kształtować swoje słownictwo tak, aby tworzyć wokół siebie taką rzeczywistość, jaką chcemy, poprzez wyrażane słowa i myśli. I musimy oddżumić nasz język i musimy oddżumić nasze myśli, a trudno jest nam, kiedy dżuma atakuje nas już z rana. Jeżeli ktoś ogląda telewizję, jeżeli ktoś słucha radia, ta dżuma się wylewa. I słuchajcie, tutaj mam jeszcze jeden cytat. Cytat Z Theodora Roosevelta, z jego słynnego przemówienia na Sorbonie bodajże. Posłuchajcie, nie krytyk się liczy. Nie człowiek, który wskazuje, jak potykają się silni albo co inni mogliby zrobić lepiej. Chwała należy się mężczyźnie na arenie, którego twarz jest umazana błotem, potem i krwią, który dzielnie walczy, który wie, co to jest wielki entuzjazm, wielkie poświęcenie, który ściera się w słusznych sprawach, który w swych najlepszych chwilach poznał triumf wielkiego wyczynu, a w najgorszych, gdy przegrywa, to przynajmniej przegrywa z odwagą, nie chcąc, aby jego miejsce było wśród chłodnych i nieśmiałych dusz, które nigdy nie poznały ani smaku zwycięstwa, ani smaku porażki. A dzisiaj, słuchajcie, szyderstwo i cynizm stało się zajęciem etatowym właśnie w radiach czy w telewizji i to, żeby było jasne, jedzie się równo po wszystkich. Czy ktoś jest degeneratem i szaleńcem jakimś z arsenałem atomowym, czy ktoś jest nieskazitelnie białym rycerzem, słuchajcie, który chce zbawiać szczerze świat, który robi same dobre rzeczy. To, jak to Sokół określił w swoim kawałku, utworze Czarna Biała Magia, popkultura miele wszystko jednym trybem. Jezus, Adolf Hitler, Justin Bieber. Jedziemy po wszystkich. Szydera, cynizm. Czy on robi dobrze, czy on robi źle. Jeżeli się potknie, to warto to wyszydzić. Haha, jakie to jest zabawne. A słuchajcie, wstyd paraliżuje dzisiaj. To, że tak jest. To, że my to mamy, to, że to się wylewa już z tych, bo to są, słuchajcie, matryce naszych zachowań, matryce płynące do nas z telewizji i z radia. Ludzie zarażają się tymi matrycami. Wstyd paraliżuje wielu dobrych ludzi, którzy mogliby i chcą coś zrobić, ale boją się tego wyszydzenia właśnie, bo to się stało naszą naturą. Zobaczcie na tego głupka. Ha, ha. Co on próbuje robić? Ha, ha. Media społecznościowe dały ludziom taką podstawę do tego, żeby tą szyderę jeszcze kultywować. I mówię, zadżumiamy sami siebie, bo zobaczcie, ci ludzie, ci redaktorzy, którzy tą dżumę serwują, oni sami siebie niszczą przede wszystkim, ale zarazem tchną tą dżumę w te swoje mikrofony i to idzie w cały kraj. A ludzie, jeżeli to złapią na siebie i nie zatrzymają tego w sobie, nie przerobią, to niosą to dalej. Bo wielu z nas, słuchajcie, nieświadomie niesie to dalej, bo to jest ich naturą. A inni z nas, gdy są w słabszej dyspozycji, to wtedy wychodzi z nich ta negatywność, którą przyjęli. Oni nawet, no, wielu ludzi może być nieświadomych, że przyjęło tyle negatywności z radia i z telewizji i potem taki człowiek ma gorszy dzień albo się trochę gorzej czuje, głowa go boli, czy się przeziębił i wyjdzie ta negatywność z niego, wyjdzie w jakimś niechcianym słowie, w jakimś spojrzeniu, w jakimś, w jakiejś krytyce, w jakiejś uwadze, w jakimś komentarzu. Dżuma jest w nas. Dobre są te słowa Alberta Camus. Posłuchajcie jeszcze, kochani, bo Ayn Rand, polecam tą książkę, ona nie jest łatwa, ale tam są naprawdę ponadczasowe rzeczy. Ona pisała tam o wielu różnych technikach, jakie będą teraz implementowane. I jedna z nich jeszcze, przeczytam jeszcze jedną, dużo było tego tam, słuchajcie, była taka.
W człowieku, poza cytatem to jest, tylko informuję, bo cytat jest wyrwany z większego czegoś, zabij jego wyczucie wartości. Zabij w nim zdolność do rozpoznawania wielkości i osiągania jej. Wielkimi ludźmi nie da się rządzić. Nie chcemy żadnych wielkich ludzi. Nie zaprzeczaj koncepcji wielkości. Niszcz ją od środka. Wielkość jest rzadka, trudna, wyjątkowa. Ustanów takie kryteria sukcesu, by były osiągalne dla wszystkich, dla najmniejszych, najbardziej niekompetentnych, a powstrzymasz dążenie do wysiłku we wszystkich ludziach, wielkich i małych. Powstrzymasz wszelkie dążenie do poprawy, do doskonałości, do perfekcji. Śmiej się z tych wyjątkowych i przedstawiaj pospolitych jako wielkich. W ten sposób zniszcz architekturę, literaturę, teatr, prasę. Uświęć miernotę. I słuchajcie, odpalając dzisiaj to radio, naprawdę odniosłem wrażenie, że miernota została uświęcona. Miernota się sączy. Tam było napisane zniszcz wielkich i zniszcz wielkość. Kochani, żeby nie było, że to tylko, że to tylko krytyka, bo ja, jeżeli serwuję krytykę, to staram się, żeby była ona konstruktywna i proponuję rozwiązanie. Wiedza o języku źródłowym ma sprawić właśnie, że tu będą sami wielcy ludzie. Dziś jesteśmy wtłoczeni w równania, gdzie wszystko jest obliczone, bo my jesteśmy wychowani w tych samych systemach edukacji, słuchamy tych samych płyt, czytamy te same książki, top dziesięć w Empiku, ludzie upodobniają się do siebie coraz bardziej i bardziej. Moja praca, uwolnienie ludzkiego umysłu, uwolnienie ludzkiej myśli, przekształcenie sposobu myślenia obrazowy ma spowodować, że w tym równaniu, które dziś jest obliczone, algorytmy to obliczają, sztuczna inteligencja oblicza to, że w tym równaniu zaczną się pojawiać iksy. A docelowo, że tu będą same iksy, rozumiecie, jak Hyperion, księżyc Saturna, ten, który się obraca wokół własnej osi w ruchu nieprzewidywalnym. Taki zwariowany księżyc w naszym Układzie Słonecznym. Nie wiadomo, jak on się zachowa. Do tego dąży moja praca, żebyśmy my uwolnili swoje umysły i żebyśmy wyszli właśnie ponad to, co tutaj Ayn Rand robiła. Abyśmy wielkimi ludźmi nie da się rządzić, nie chcemy żadnych wielkich ludzi. No właśnie. Po to moja praca. Także mówię, dziś ta dżuma po prostu mnie uderzyła strasznie. Słuchajcie, i teraz zobaczcie, to ponad wiek pracowano nad tym. Ponad sto lat. To dziś ta batalia, która się toczy, to nie będzie tak, że pstryk i my już wygraliśmy. To jest proces. Natomiast o ile ten proces w dół O, tu nas prowadzący to trwał ponad sto lat, czy nie wiadomo kiedy się zaczęło, wcześniej jeszcze. To ten proces odwrotny, w drugą stronę, wierzę, że pójdzie szybciej, dlatego że odnosząc się do słów Davida Hawkinsa, kochani, to co wspiera życie, jest wspierane przez życie, więc będziemy mieli wsparcie, mamy wsparcie. Ważne, żeby oddżumić swoje myśli, żeby oddżumić swoje słowa, żebyśmy tam, kochani, szli. Pójdzie nam o wiele łatwiej. Kochani, higiena informacyjna, kontrola przepływu myśli i wypowiadanych słów, no i wiedza. Wiedza, że dżuma istnieje i jak wirus może rozprzestrzeniać się wraz ze słowami. To my możemy tą dżumę przepracować w sobie i zatrzymać jej rozprzestrzenianie. Tam idziemy, do świata bez dżumy. Oczywiście ona nadal będzie istnieć w świecie równoległym, ale będzie już tylko dla chętnych, dla zadeklarowanych samobójców, którzy poprzez takie zatrute słowa niszczą, niszczą siebie, innych i świat, który jest piękny i nie zasłużył na to, aby go zadżumiać. Wszystko, co negatywne, może być użyte do dobrego. Dzisiejszy czas spędzony w korku, godzina, wykorzystałem produktywnie do tego, aby stworzyć to, co właśnie Wam serwuję. Kochani, zapraszam, krótko jeszcze tylko, zapraszam na oddżumianie. Tak jak już mówiłem, piąty, zero, trzeci, dziesiąta. Mamy zajęcia na Zoomie i na YouTubie online, światłowód, na żywo, dostęp otwarty, zapraszam wszystkich. dziewiętnastego marzec, sobota, Łódź, integracja. Zapraszam serdecznie, kochani, to będzie mój wykład. Około dwugodzinny, krótszy niż zwykle wykład poświęcony językowi źródłowego, źródłowemu Aurora jako potencjalne narzędzie, które może nam posłużyć do naprawy, odbudowy świata. Wykład, ale przede wszystkim integracja, wzajemny rezonans, wspólne spotkanie, wymiana energii, naładowanie się dobrą energią. Będzie moc, będzie się działo, oddżumianie pełną parą. Kochani, zapraszam serdecznie, zapraszam Was na te wydarzenia. Więcej informacji w opisie pod filmem. Będzie też link do artykułu na blogu, na podstawie którego powstał, powstał ten tekst. Zapraszam Was, kochani, oczywiście na kolejne odcinki, które będą bardzo ciekawe.